Bolesławianie znają już program tegorocznego Bolesławieckiego Święta Ceramiki. Wśród wielu atrakcji będzie i w tym roku parada ceramiczna, która rozpocznie oficjalne otwarcie święta. Tegoroczna parada będzie miała związek z otrzymaniem przez Bolesławiec Nagrody Europy.
Bardzo starannie przygotowujemy się do tej uroczystości wręczenia nagrody przez przedstawicieli Parlamentu Europejskiego. Odbędzie się to osiemnastego sierpnia w Kinie Forum o godzinie czternastej. I zaraz potem wszyscy ruszamy w paradzie, która dla nas, dla organizatorów, jest swoistą manifestacją radości, szczęścia, no i poczucia dumy z tego, że jesteśmy Bolesławianami, mieszkamy tutaj.
Parada ceramiczna będzie miała więc szczególny charakter i mają się w jej trakcie objawić niespodzianki. Przedsięwzięto też niezwykłe środki, by wypadła jak najbardziej okazale. Nad tym wszystkim czuwać będzie reżyserka całego widowiska.
Chciałabym Państwa zaprosić serdecznie na niezwykłe wydarzenie, myślę, że bez precedensu. W tym roku Bolesławiec, Państwo właśnie otrzymujecie Nagrodę Europy. I chcielibyśmy podczas parady zaprezentować się w sposób niezwykły, innowacyjny, a mianowicie stworzyć europejską społeczność, teatr, który przejdzie naszymi ulicami aż na scenę.
Scena stać będzie na ulicy Asnyka i na niej właśnie nastąpi oficjalne wręczenie miastu Nagrody Europy.
Będzie się działo, ponieważ oprócz tego, że konkursy jak co roku są organizowane, Państwo się przebieracie, Państwo idziecie i z rekwizytami tworzycie niezwykłą choreografię. Czyli mając rekwizyt, czy to kapelusz, czy balony, czy to, czym Państwo dysponujecie, poprzez naszych mistrzów ceremonii prowadzeni, będą niespodzianki, uruchamiacie się, czyli nie tylko, że spotykamy się tu jako społeczność Bolesławca, ale też propagujemy europejski styl życia.
Jak zwykle, aby wziąć udział w paradzie, należy wcześniej zgłosić w niej swój udział.
Do trzydziestego pierwszego lipca czekamy na zgłoszenia. Kartę zgłoszeniową oraz regulamin znajdą Państwo na naszej stronie internetowej Bolesławieckiego Ośrodka Kultury, czyli bok kropka boleslawiec kropka p l. Wypełniają Państwo kartę, przysyłają Na maila mojego organizacja małpa bok kropka boleslawiec kropka p l lub przynoszą do sekretariatu Bolesławieckiego Ośrodka Kultury. Wtedy ja rejestruję wasz udział i oficjalnie jesteście grupą bądź osobą indywidualną, która bierze udział w paradzie.
trzeciego i jedenastego sierpnia zgłoszone osoby wezmą udział w spotkaniach organizacyjnych, w trakcie których dowiedzą się o wszystkich szczegółach parady, która w piątek osiemnastego sierpnia o szesnastej wyruszy z ulicy Kościelnej.
Mamy dwa konkursy. Pierwszy na przebranie w dwóch kategoriach, indywidualna i grupowa, oraz drugi na makietę paradną, również indywidualną bądź grupową. Jeden i drugi konkurs, czy motywem przewodnim jednego i drugiego konkursu jest europejskość, czyli przebranie Europejczyków w stempelki oraz makieta na przykład zabytku architektonicznego kojarzącego się z Europą, ale ozdobionego tak jak ceramika bolesławiecka. Wieża Eiffla w stempelki, wszystko zależy od Państwa wyobraźni. Zapraszam serdecznie.